Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Battlefronta. Boże, z Minecrafta. To jak gadam. Z Minecrafta w serii MCS. Jak ostatnio pamiętacie, wylądowaliśmy na tej wyspie. I tak teraz patrzę, tam coś jest. I to tyle. Zgubiłem łódkę. No i tutaj się pożegnaliśmy. No i to tyle. O Boże, to pielce. To nie. Dobra. On mnie może pobić w łódce, czy nie? Dobra. Lecimy tutaj na wyspę się zdrzemnąć, żeby nas te topielce nie goniły. Shift. O Boże, muszę... Lecimy, lecimy gdzieś na górę, oby tylko tutaj się nikt nie zrespił, bo by było nieciekawie. Nieważne. A, to tam są lodówce. Tam są lodówki. I czy ja mam jakieś drzwi? Znowu się nie przygotowałem. O Boże. Czyli znowu robimy crafting table. Robimy tak. Nie zgadnijcie, po co mi drzwi. <laughs> Bo przez drzwi można oddychać. I poczekaj. Przez drzwi można oddychać i przez drzwi będziemy właśnie tam się bawić, że tak powiem. Trzy pary drzwi myślę, że mi wystarczy. Wsiadamy. I to było tutaj. Oczywiście już, żeby nie było tutaj, co pielce są. O nie, na to nie chcę wpływać. Shift. O, dobrze. Jeszcze podpłynę. O nie. O. To chyba można potem jeść. Sobie zbiorę. Dobra. Nie, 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 nie. Boże.
Widzimy tu jakieś topielce? Nie widzimy. Czy to można zjeść? Nie można. Czy mam coś do jedzenia w ogóle? No to. Patrzcie, jak się przygotowałem. Fajnie. Glitch, glitch. Co jest? Co mnie trzasnęło? Co mnie trzasnęło? Dobra. Schodzimy. Tu, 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 tu. O nie, o! Pierwsza śmierć. Gdzie jesteśmy? Czemu mi się spawn point nie zadziałał? O nie! O nie, no i gdzie teraz ja mam iść? No bo przecież się przespałem w łóżeczku, no i wtedy sobie zaznaczyłem spawn pointa. A łóżeczko zostawiłem też tam. Aha! Bo łóżeczko przecież zniszczyłem. Fajnie. Dobra. Super. <clears throat> Nie ma nic. Idziemy szybko po te itemasy. Itemki moje. I... O Boże, wiecie co robimy. Szukamy naszej baziorki, bo... Jak ja baziorki nie znajdę. O! Pamiętam chyba tutaj to było to miejsce. Tak, tutaj przechodziłem i mówiłem w pierwszym odcinku. No chyba, że znajdę jakąś wioskę tam. Tak. Tak, tutaj się podbudowałem. Pójdziemy sobie tam do tej twierdzy, że tak powiem, mogę to tak nazwać. Nie wiem. Kiedy indziej, w innym odcinku, bo tam nas jakiś potworek zażarł. Rzucił trójzębem. Pierwsza śmierć zaliczona. I bardzo wam dziękuję, że tyle już mamy subskrypcji na kanale. Minęły 3 miesiące i już mam 30 subskrypcji.
Więc dziękuję bardzo za to. Bardzo wam dziękuję za to, że aż tyle subskrypcji jest już pod moim kanałem. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No i łapkowania. Też. Teraz szybko tutaj na tą wyspę. Tak, tutaj było to. Aha. A najgorsze jest to, że te itemki są gdzieś tam. I tam je mogą zazlać topielce. Więc niezbyt ciekawie. Tu jakaś łódka była jeszcze. Ech. No płyń szybko. Bo ci tutaj topielce zjedzą za chwilę i tyle będzie. Ze twojej wyprawy. Pięknej. Czy to było w tym kierunku, czy to było gdzieś indziej? Lodowce. Te lodowce widziałem tam. Tak? Tak, bo już widzę. Malutkie wysepki. O. Czyli tutaj będzie ta świątynia mniej więcej. Dobra, powinienem tam dopłynąć. Ale wątpię, że zostały tam jeszcze moje itemki. Więc jestem na stratach. Płyń szybciej, Kubix. O. Fajnie. I teraz tak. To jest ta wyspa. Tak, to jest ta wyspa, bo tutaj crafting table. I teraz tak. Czy to... Muszę się... O, tak, to było tutaj. Czy moje itemasy tam jeszcze siedzą? Siedzą i na mnie czekają. Zrobię teraz coś głupiego, co może mi nie wyjść. Fajnie. Fajnie. To, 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 to. To, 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 to.
O, i tak <laughs> będziemy się w kółko podpływać. Nie no, żartuję. Szybko tam przepłynę. Dawaj, Kubik, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, nie zatrzymuj się. Oby tam ten topielec tam nie siedział jeszcze. Są moje itemy. Właź szybko do łódki i zbieraj itemy. Udało się! Hip, hip, hura! Mam wszystko? No chyba wszystko. Nie mam kilo. Nie ma. Ludzie, <laughs> udało nam się. Co prawda, no... Nie zdobyć twierdzy, ale zawsze coś. I teraz tak. Pójdziemy sobie na te lodowce. Bo one mnie, szczerze mówiąc, zaciekawiły. I zaciekawiła mnie jeszcze ta wysepka. Poczekajcie, muszę... Tam jest ta wysepka, więc tu jest taka wysepka. Dobra, muszę pamiętać, żebym potem się nie zgubił. Przespać gdzieś w rozsądnym miejscu. Shift. A. Czemu ja tu w samym wódce? Aha, no to fajna, fajna wysepka prawda. Fajnie. Za co? Lecimy do bazy. Przez lodowce. Może tu coś znajdziemy. Albo nie. Czy misie polarne można oswoić? Chyba nie. Szkoda. W sumie miał takiego. Gdzie słońce? Gdzie jest? Jest bardzo rozsądny. Nie, nie idę. Nie idę. Tam jest statek zatopiony. Nie, bo mnie zjedzą topielce. Zgubiłem się. Odnalazłem się. Wiecie, czym będę się odżywiać? Wodorostem. No nie! Jeszcze mi tam łódka. Dobra, nieważne. Potem ją wezmę. Co? No chyba sobie jajca robicie.
No nie, to nie jest ta wyspa? Naprawdę? O Boże! Pechowy dzień. Bo przez to, że jest tak ciepło. No, Stevie. Dziękuję. Już myślałem, że straciłem jeszcze łóżko. O Boże, i gdzie ja teraz będę mieszkać? No to fajnie. No to fajnie. Superowo. Pomyliłem się o kilka metrów. Skoro tu jest to, to tu jest moja wyspa. Tak? Tak? Czy nie? No? Tak czy nie? Tak. Chyba. Albo odkrywam ciągle nowe tereny i chyba tak, bo mi coś laguje. A nie, to jest mój teren. Szybko do łazienki. Pechowy dzień w Minecrafcie. Wiem, jak nagram ten odcinek. Nie! Czy widzicie? To co ja? Nie ma tutaj łódki. No chyba sobie jaja robicie. Gdzie jest moja łódka? Wodorosty przepalamy. I robimy coś, co muszę zrobić w końcu. Czy tak robi? Tak. Dobra, na początku sobie zrobimy klatę. O tak, klatę. Teraz sobie zrobimy kakakask. I teraz sobie zrobimy buciorki. Teraz sobie zrobimy jeszcze tak. Fajnie. No ale pechowy dzień w Minecrafcie.
Pach, pach, pach. Swordzika mogę zrobić i teraz szybko jemy wodorosty suszone. Ui, mogę sprintować w końcu. Boże, to było piekło. Mamy i teraz sobie zrobię ironowy mieczyk. Nie tutaj, tylko tutaj. Pach, pach. Dobrze. I teraz chodzimy do kopalni. Boże, ja pochodni jeszcze nie skraftowałem. A, seria poszła w las, że tak powiem. Już chwilę. Wiem, że mam kamienny kilof, ale chcę już tego skończyć. Recykling. Tu. To może trochę minąć. Wungiel. <gasps> Wungiel, ludzie, znaleźliśmy wungiel. Ale fajnie. Jakby mnie tutaj jakiś potworek zjadł, to bym się wkurzył i to nieźle. Fajnie, nie mam, miałem już chyba 8. level, a mam drugi, bo zginąłem przez popielca, który nie wiem jak mógł mnie zjeść. Rzucił we mnie trójzęba. Już. Już, dobra. Okej. Jest gites. Wychodzimy na powierzchnię. I robimy sobie pochodynki. Tutaj sobie postawimy jedną. O Boże, ja myślałem, że to już koniec. Coś mi się zawaliło teraz na głowę, to bym się wkurzył. Koniec. Jeszcze jeden wungiel. Fajnie.
Możecie mi napisać, jeśli widzieliście, gdzie jest moja łódka, którą postawiłem, się zgliczowała i zniknęła magicznie. Ostatni kamyczek? Tak. Kolejny kilo. Myślę, że ja sobie tutaj pokopię poza odcinkiem. Na spokojnie i mam nadzieję, że mnie nic już nie zje. A z wami będę się powoli żegnać, tylko wyjdę z tej kopalni. Więc dziękuję bardzo za oglądanie już w żelaznym armorku. I cześć, zostawiajcie subika i łapkujcie kanał, piszcie komentarze i wszystko inne, co dobre. Dziękuję za oglądanie i cześć.